Dzień dobry, wchodzimy na antenę. Zaraz, dwa, ty kurwa. Halo, witam państwa.
Coś do mikrofonu. O kurwa. Dzień dobry. Jak tam mikser? <laughs> Powiedz coś, Janek. Mów coś, masz push to talk. Musisz mówić. Nie słychać, co mówisz. Gdzie on kurwa polazł? On znikł. Jebany. Jest tam. Dzień dobry. Janek, mów coś. Dla widzów. <laughs> Jak zapierdala.